Xbox One, tak wbrew wielu różnym wcześniejszym spekulacjom, nazywa się nowa konsola Microsoftu. Urządzenie wyposażone zostało w osiem gigabajtów pamięci RAM oraz procesor dostarczony przez firmę A M D. Stworzony on został w technologii dwudziestu ośmiu nanometrów, dzięki czemu ma być mniej prądożerny. Konsola ma być nawet czterokrotnie cichsza od swoich poprzedników. Nie znamy jeszcze oficjalnych danych dotyczących układu graficznego, wiadomo tylko, że będzie on zgodny z DirectX jedenaście jeden. Dysk konsoli ma pojemność pięćset gigabajtów. Xboxa One wyposażono także w napęd Blu-ray oraz złącza H D M I i U S B trzy zero. Konsola nie będzie wstecznie kompatybilna. Według pierwszych pokonferencyjnych doniesień nie będzie wymagała także płyty z grą, a to z powodu obowiązkowej instalacji gier na dysku. Kontrowersyjny wydaje się też pomysł tylko jednej bezpłatnej instalacji. Za kolejne trzeba będzie uiścić opłatę. Sporej ilości zmian doczekał się pad. Oprócz zmienionego kształtu największą nowinką są triggery z wibracjami. Przemodelowany został także D-pad, największa bolączka poprzednika. Nowy Kinect wykryje ruchy nawet do sześciu graczy. Przy jego pomocy można będzie także nawigować po konsoli za pośrednictwem komend głosowych. Kinect będzie wymagany do obsługi Xboxa One. Ogółem mówiąc, urządzenie ma działać znacznie precyzyjniej od swojego poprzednika. Znajdzie również zastosowanie w wideokonferencjach za pośrednictwem Skype'a. Wielowątkowa architektura pozwoli na niezwykle szybkie i sprawne przełączanie się pomiędzy aplikacjami konsoli. Microsoft określa ją jako domowe centrum rozrywki. Za jej pośrednictwem będziemy mieli dostęp do zasobów multimedialnych, telewizji, internetu oraz gier. Zmian doczeka się także Xbox Live. Przebudowane zostaną osiągnięcia, które teraz będą wskazywać na to, jak gramy, a nie co zrobiliśmy w grze. Zachowamy swój gamer tag i gamer score. Rozwinięta infrastruktura usługi pozwoli na jej znacznie szybsze działanie. Konsola pozwoli także na zgrywanie wideo z rozgrywki i umieszczanie go w chmurze. Pokaz gier zainaugurowało Electronic Arts. Wydawca rozpoczął strategiczne partnerstwo z Microsoftem, a jednym z jego owoców ma być między innymi ekskluzywna dla konsoli giganta z Redmond zawartość FIFA czternaście. Oprócz urywków z piłkarskiej serii zobaczyliśmy także inne sportówki od elektroników, N B A Live czternaście oraz nowe odsłony U F C i N F L, które w Polsce nie cieszą się taką popularnością jak FIFA. Jednym z tytułów startowych na Xbox One będzie Forza Motorsport pięć. Po skoku w bok, jakiego doświadczyliśmy z Forza Horizon, seria wraca do korzeni. Ponownie pościgamy się na zamkniętych torach. Motorsport pięć będzie nie tylko tytułem startowym konsoli, ale i jednym z piętnastu ekskluzywnych, które otrzyma Xbox One w ciągu roku. Aż osiem z nich to zupełnie nowe marki.
Swoją grę zaprezentowali też twórcy Alana Wake'a i Maxa Payne'a studio Remedy. Quantum Break nadal jest jednak bardzo zagadkowym tytułem. Zwiastun, choć efektowny, nie pokazał niemal nic konkretnego. Wraz z nowym Xboxem nie mogło zabraknąć zapowiedzi związanej z serią Halo. Niestety nie doczekaliśmy się zapowiedzi kolejnej gry z uniwersum, ale telewizyjnego serialu, w którego produkcji maczał palce będzie Steven Spielberg. Konferencja zakończyła się solidną porcją materiałów wideo z Call of Duty Ghosts. Gra otrzyma zupełnie nowy silnik graficzny, który pozwoli przeskoczyć serii na zupełnie nowy poziom wizualiów. I to w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Wśród pokazanych nowinek były ostre jak brzytwa tekstury i dynamicznie zmieniające się otoczenie, które pojawi się także w rozgrywkach wieloosobowych, a także bardzo szczegółowe modele postaci. Wśród bohaterów gry pojawia się pies, który będzie brał czynny udział w walce. Oczywiście po naszej stronie. Gra wykorzysta także drugi ekran, zapewne dzięki technologii Smart Glass. Premiera Xboxa One ma nastąpić jeszcze w tym roku. Więcej informacji i zapowiedzi już za niespełna trzy tygodnie na targach E trzy w Los Angeles. Więcej informacji z konferencji znajdziecie na stronie Gamezilli.